Ociągałam się długo z dokończeniem podłogi, tu obramowania podłogi przy kozie, bo nie kwapię się do robienia czegoś, o czym nie mam pojęcia. Tak jak wspominałam w którymś z odcinków, postanowiłam użyć tych ozdobnych płytek a la cegła, żeby zamaskować to łączenie między podłogą a ścianą, gdzie no, yy, podłoga jest krzywa. W sensie efekt mojego krzywego rżnięcia jest żenujący, a że tu będzie wysoka temperatura, no to nie mogą być to drewniane cokoły albo nawet plastikowe takie maskownice, bo to wszystko, myślę, się mogłoby stopić albo <laughs> odpukać, zapalić. Więc wymyśliłam te, to jest chyba z gipsu, ym, płytki, takie cegłopodobne, podobne. I już widzę, że będę musiała je pomalować na farbą glinianą na ten kolor ściany, bo za duży kontrast jest. No i tutaj będzie nie pył, tylko sadza, z, z, czy popiół będzie się osadzał i to prędzej czy później ta biel zostanie zbrukana, <laughs> więc od razu to przemaluję. I kupiłam klej montażowy, a wcześniej bawiłam się poziomicą, żeby to trzymało jakoś poziom, ale <laughs> ja, ja powiem tak, jak, jak, jak zmierzyłam, że tutaj ta płytka jest powiedzmy w tej, yy, tak jest ta płytka pozioma. Przyłożyłam tu poziomicę i zobaczyłam, jakby ten poziom szedł tutaj. I wyszło, że coś, to, że ta chyba się podnosi ta podłoga, yy, bo ten poziom skracał, jakby musiałabym przycinać od dołu płytki, skracać je, żeby one trzymały ten poziom, więc w końcu stwierdziłam, że yy, przymierzyłam je tak pi razy oko, jakby szły na oko, że trzymają na oko yy, poziom i wygląda, że na oko są poziome, ale to nie jest ten poziom, co pokazuje poziomica, a że tu i tak będzie koza, to myślę, nikt nie będzie na to patrzył, jakoś przyciągało to miejsce wzroku. Chodzi mi tylko o to, żeby wykończyć tą podłogę tutaj. No i zabieram się za przyklejanie klejem montażowym tych płytek.
No i zobaczymy, <laughs> jak to będzie wyglądać. Klej montażowy jest w tubie, a do tuby potrzebny jest tak zwany pistolet. Pistolet znajduje się w chatce narzędziowej, gdzie jest gniazdo os. A pistolet jest tu. Teraz musi to być szybka akcja, więc trochę wyciągnę tych gratów. Oho, jakieś poruszenie jest. Okej. To położę tu. Nie wiem, może moją zrębkarkę też bym wyciągnęła. Dobra, cichutko na paluszkach. Mam nadzieję, nie sfilmuję. Dobra, na paluszkach. Na paluszkach. Ja! Uh, uh, uh. Mam to. Okej, już mam załadowany klej montażowy w pistolecie. Trochę sobie dałam y, kartonów, żeby nie zabrudzić podłogi. Ale oczywiście jestem y, trochę zestresowana. Y, pi- pisało na opakowaniu, żeby nakładać punktowo albo pasami. Bardziej mi przypada punktowo, ale zobaczymy. E, zaraz spróbuję. Um, nie wiem, nie widać. Dobra, może na kolanie. Będę miała kolano w kleju. E, no właśnie, te pierwsze wyciskania. Okej, chyba jednak pasowo. <laughs> Bo jak się naciśnie, to się, że tak powiem, cały czas wydostaje z tej dziurki i na pierwszy ogień dobrze wiedzieć, że To będzie jeszcze się wydzielać, więc nawet jak odłożę pistolet, to będzie z niego się wydzielać, więc może od razu podłożę drugą płytkę, a tą spróbuję przykleić. I teraz tak, jak ja to przyklejam? Yy, pisało, że jest em, do różnych powierzchni, że w miarę elastyczny, przykleja się w zależności od tego, ile żeśmy tego kleju tam nadali i możliwe, że dałam za mało. Nie mam pojęcia. Wygląda, że się trzyma. A tutaj patrzcie, ile, ile się jeszcze wydzieliło tego kleju. No więc będę... <laughs> Najśmieszniej będzie, jak one odpadną. Niby teraz y, te, które przyklejam, są, opierają się dolną krawędzią o podłogę, więc jakby... Y, a jeszcze tak, podłoga z paneli to jest tak zwana podłoga pływająca, więc ona jest w ciągłym jakby ruchu, więc też yy, może być tak, że te płytki będą pracować, jak będzie pracować podłoga, więc okej. Chwila prawdy. Może być jedna wielka porażka. Przydałaby mi się tutaj. Sprawdzę poziom, potem sprawdzę poziom na tych dwóch. Ciekawe, czy to w ogóle trzyma poziom. Delikatnie, delikatnie. Nie za bardzo. Nie wiem, czy to powinno iść w górę w takim razie? A. Pies to drapał. Jadę z koksem. Tak tego nie będzie widać. To będzie koza.
Że tak, najlepiej jest już, bo się, że tak powiem, chyba za bardzo przyciskam i wydziela się tego dosyć sporo. O, tu taka kubka się wydzieliła. O. No. Skończyłam. Zajęło mi to może piętnaście minut. Pomagałam sobie y, poziomicą, więc y, o dziwo jest w miarę poziomo, ale z, ponieważ to wszystko jest krzywe, to ta poziomość może wyglądać krzywo tak czy owak. Jeszcze tylko muszę dokroić tutaj kawałeczek. A tutaj została ta przerwa, bo specjalnie na maskowanie. Tu kiedyś będzie maskownica drewniana na okna. I akurat taki yy, kawałek z tej strony może być. Drewniany i akurat będzie yy, na to miejsce. O matko! Zawsze tak jest, że rzeczy wyglądające na pierwszy rzut oka przerażająco okazują się po prostu bułką z masłem. Myślę, że gdybym miała taki plan, to nawet byłoby przyjemnością zrobić tą ściankę do góry w cegle. W takich płytkach bardzo przyjemnie się je um, układa z takim klejem montażowym. Ale całe szczęście nie mam takiego planu, więc przejdziemy, dam temu wyschnąć do jutra i zobaczę, czy nie odpadnie. To jeszcze jest taka sytuacja, że <laughs> może odpaść. Dokleję ten kawałeczek i przejdę do kolejnego punktu programu. To wielkie pudło za mną to jest szyba yy, ognioodporna pod kozę. Zamówiłam ją parę miesięcy temu, ale do dzisiaj nie rozpakowałam <laughs> nawet. E, ufam, że przyszła w dobrym stanie, zaraz się okaże. Jest nienaruszona. Kupiłam to z firmy, która produkuje takie szyby i wysyła, więc mają wprawę. Jest trochę innego kształtu i chyba większa ogólnie niż ta, którą mam w poprzednim domku. I zmianą będzie taki silikonowy pasek, który będzie na obramowaniu szyby, żeby nie paprochy pod szybę się nie dostawały, co stało się w tamtej, w tamtym miejscu. cztery i jeden metra. Nie wiem, prawdopodobnie starczy mi tylko na tą szybę i teraz zastanawiam się, dlaczego nie kupiłam do tamtej szyby. Mam zamiar ją podnieść i wyczyścić to wszystko. Okej. To yy, umyję podłogę i zainstaluję szybę na miejscu docelowym, podklejając to tym paskiem.
E, płytki już e, dokończone. Sąsiad diaksą mi dociął ten mały kawałeczek. E, poszło jak po maśle. Zabrałam się za szybę, która tutaj leży, żeby ją położyć. A wcześniej chciałam podkleić tym silikonem. I powiem Wam, że nie wiem, jak to zrobić. Nawet weszłam sobie, yy, instrukcja jest po niemiecku, nie, nie ma polskiej wersji, a niemieckiego nie znam. Yy, weszłam sobie na YouTube'a i internety, żeby zobaczyć, jak to podkleić, i tam na jednym filmiku było, że kobitka przejeżdża szmatką, nie wiem, mokrą możliwe, po tym i podkleja to. I rzeczywiście tu jest taki pasek, który jest przyklejony i jak i on się trzyma na jakimś kleju, ale potem ten klej znika z tym paskiem. Tego paska nie będę przyklejać. I za cholerę to się nie chce trzymać tej szyby. I z drugiej strony pomyślałam sobie, że to wcale nie wygląda estetycznie. I może jednak zostawię tą szybę bez tego silikonu. Yy, z myślą, że jak będę co jakiś czas czyścić komin, po prostu będę tą szybę podnosić i czyścić pod nią i tyle. Tak właśnie chyba zrobię. Aha, jeszcze w międzyczasie zmieniłam zdanie co do malowania tych yy, cegiełek. Nie będę ich malować. Podoba mi się ten kontrast. Nie będę ich malować teraz. Może je pomaluję kiedyś, jak będę odświeżać tą ścianę i wtedy ujednolicę kolor, a teraz nawet nie będę malować, bo nawet nie wiem, jak się by zachowała ta biała yy, cegła pod tą farbą, czy byłby ten sam odcień. Może taki kontrast jest lepszy niż to, co by było po malowaniu, więc zostawiam jak jest, kładę szybę i ustawiam kozę. No jak położyłam szybę na płask, okazało się, że podłoga jest nierówna. I tutaj w tym końcu odstaje mocno y, ta szyba, więc głupia frant zaczęłam wciskać ten silikon i ułożył się dokładnie, dokładnie tak jak na instrukcji, tylko y, że nie, wykrę-, nie, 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 nie wyrabia się na zakrętach.
Yy, więc tak, yy, sytuacja wygląda tak, że lepiej, że, le, że lepiej to podkładać, jak już szyba leży w tym miejscu docelowym. To się nie przykleja, nie wiem dlaczego się nie przykleja do tej szyby. Tylko jest jakby podłożone. I stwierdziłam, że utnę. Utnę tu na, za, na zakrętach. I podłożę takie kawałeczki. Bo tak to trzeba będzie zrobić. Koza już, już stoi na szkle. Niestety szkło odstaje i to bardziej niż w tamtym domku, co oznacza, że ta podłoga jest jeszcze bardziej krzywa niż tam. No ale cóż, coś będę musiała pomyśleć na ten temat, a może ta krzywizna się zmniejszy, bo domek cały czas będzie osiadał, on jeszcze będzie się, no, będzie osiadał i będzie się stabilizował, jak wejdą meble, jak będą, wejdą zabudowa kuchenna, to, to wszystko go dociąży, nie mówiąc już o sidingu, który mocno sprawia, że domek zaczyna pracować, więc może się okazać, że z czasem to się zmniejszy. To jeszcze rzut okiem na to, co wzeszło. W ostatnim odcinku pokazywałam Wam, jak sadzę, jak sieję, jak sieję, no i właśnie wzeszło. Tu jest brukiew już przepikowana z, ze zbiorczych, no, w niektórych przypadkach z powrotem do, do zbiorczych, bo mi zabrakło yy, wielodoniczek. Ogórki, nie wszystkie wzeszły, ale no zobaczę, zobaczę, czy coś będzie drugi rzut ogórków. Tutaj mam burak naciowy, kiełkuje. Wygląda, on miał być różnokolorowy, ale wygląda, że chyba głównie będzie czerwony, ten może żółty. No, jeszcze nie cały wzeszedł. To będzie może niespodzianka. No i fasolka szparagowa. To nie są dobre, bo fasolka najpierw idzie w bardzo długi korzeń, a dopiero potem góra wychodzi. Ja muszę chyba już do gruntu dzisiaj dać. I jeszcze co mamy? Przepikowane pak choje, poprzepikowane i czarna rzepa z podpisaniem kalarepa, ale to nie jest kalarepa, to jest czarna rzepa. Także niech podrośnie, pięknie wzmocni się, będzie na tyle duża, żeby jak ślimak na nią wejdzie, to jej nie zabił. I jeszcze muszę przepikować, a wzeszło tutaj sałatki, trochę je zlało tutaj, nawet koper włoski i pietruszka naciowa. Wow!